Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na taki krótki filmik, oczywiście jak co roku paczka zawodników do DSJ4. Film dzieli się na dwie części, w pierwszej części tylko powiem wam, że link do pobrania paczki, a właściwie w tym roku paczek jest w opisie. No i możemy przejść do części drugiej, wchodzimy w link podany w opisie pod tym filmem, no i słuchajcie, to są paczki zawodników od Winter Games, także w tym roku troszeczkę inaczej, ale jak bardzo różnorodnie, zobaczcie, możemy sobie... Oczywiście są paczki zawodników z tego sezonu, ale są paczki zawodników również z poprzednich sezonów. Na przykład, co my tu mamy? Czekajcie, o, Puchar Świata Teams Wisła 2020, ale mamy, słuchajcie, też Mistrzostwa Świata w Val di Fiemme 2013, także są paczki zawodników retro, są paczki zawodników realne z tego sezonu, z tamtego sezonu, więc do wyboru, do koloru. Dobrze, pobierzmy sobie jakąś, może Puchar Świata 2021 weekend, no i pobierz plik, pobieramy. Bardzo sprawnie to wszystko działa. Gdzie jest mój plik? O, jest mój plik, zobaczcie. No i najlepiej ten plik przenieść teraz na pulpit. Ja używam w tym przypadku programu WinRAR, aby odpakować to archiwum. Mamy też, o widzicie, tutaj mamy akurat archiwum w archiwum, czyli no tutaj jest akurat zip, to też jest zip, więc nie musicie mieć WinRARa, żeby to odpakować. No i mamy Klingenthal niedziela, Klingenthal sobota, możemy sobie wejść w niedzielę, mamy Ski Jumpers folder, no i mamy tutaj wszystkich zawodników. I teraz jak wgrać do DSJ4? Przechodzimy w dokumenty, w folder dokumenty, w folder Deluxe Ski Jump 4 i mamy również tutaj folder Ski Jumpers, więc i albo do Ski Jumpers przenosimy, zaznaczamy wszystkich z tego archiwum i przenosimy, o proszę bardzo, i się przeniosło i już są w grze. Albo też możemy zrobić, tylko musimy wrócić. Kiedy mamy folder Ski Jumpers, to po prostu przechodzimy do Deluxe Ski Jump 4 i folder Ski Jumpers przenosimy do folderu Deluxe Ski Jump 4. No tutaj widzicie, lokalizacja docelowa zawiera pliki 50 o takich samych nazwach. Możemy sobie zamienić te pliki. No i mamy wszystko w Ski Jumpers, te foldery nam się scaliły. No i tak to wygląda. Jeszcze, że dla potwierdzenia przejdziemy sobie do DSJ4, jak się nam załaduje szybciutko, mam nadzieję, tak. No i Puchar Świata, wybierz zawodników, no i mamy tutaj wszystkich stworzonych zawodników. No i ładnie, no i wszystko pięknie śmiga, także to tyle. Tak się wgrywa proste paczki, no i działa. Jeżeli wam się filmik przydał, no to fajnie, jakbyście zostawili łapkę w górę i zasubskrybowali kanał. Dzięki i do zobaczenia.